Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj będę kontynuował mój cykl, mój filmowy pierwszy raz. I może Państwo tak się zdziwicie, że ja stosuję takie wąskie podziały tych filmów, że są filmy o... jest odcinek o filmowych pociągach, a tym razem przyszedł moment, kiedy chciałbym, nie wiem, czy tutaj widać moją Adelkę, o filmowych pieskach coś opowiedzieć. I nie potrafię odtworzyć z pamięci, który z filmów, z dwóch filmów, bo tutaj mam taki dylemat, był filmem widzianym jako pierwszy. Załóżmy, że był to film Biały Kieł. To oryginalna nazwa to jest Biały Kłyk. Film produkcji radzieckiej. O, tutaj się właśnie pokazała moja Adelka w pełnej okazałości. Akurat pokazuję Państwu tutaj e, tył swojej dostojnej głowy, ale to jest właśnie mój labradorek, który też chciałby dzisiaj, wiedząc o tym, że film jest o pieskach, też chciałby tutaj zabrać troszeczkę e, uwagi Państwa. I słusznie. Adelko, połóż się, bo ja jak nagram, to, to pójdziemy sobie na dwór. Film produkcji radzieckiej, tak jak wspomniałem, z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Y, oczywiście, no, Biały Kieł, wiemy, Jack London. Ten autor był hołubiony przez y, Związek Radziecki, przez twórców Związku Radzieckiego, z racji tego, że Jack London nigdy nie krył się ze swoimi lewicowymi poglądami i ta jego, te jego książki, ta jego twórczość była nacechowana właśnie takim resentymentem konkurencji, czasami bezdusznej, do tego kapitalizmu, który wtedy się kształtował na początku dwudziestego wieku. Odkładając na bok, kto to wyprodukował, ale film był zrobiony bardzo dobrze i jako młody dzieciak po prostu oglądałem go z wielką przyjemnością i z emocjami. Oczywiście ta radziecka adaptacja nie była jedną, którą oglądała adaptacja filmowa. Było ich kilka, chyba był nawet też serial, ale ja zapamiętałem taką wersję z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i reżyserem był Randal Kleiser. To jest ten, o którym reżyser, o którym wspominałem, będąc w Los Angeles, kiedy odwiedzałem miejsca, gdzie kręcono musical z Johnem Travoltą Grease.
I właśnie tenże reżyser nakręcił właśnie nową adaptację, nową, z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, tak? Czyli kolejną adaptację. I tam występuje Ethan Hawke i Klaus Maria Brandauer. Ojejku, kurczę, jak ja lubię tego, kocham go za rolę w filmie Istvana Szabo Mefisto. Doskonała rola, genialna rola. Także Brandauer właśnie i Hawke. Polecam Państwu ten film, bo naprawdę warto obejrzeć. Drugim filmem spośród właśnie tej pary jest Lassie Wróć. Pewnie Państwo znacie ten film, to jest bardzo stary film z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jeszcze starszy od tego pierwszego. Film opowiadający o y, owczarku szkockim. Ten film z dwóch powodów był dla mnie bliski i chętnie do niego wracam. Z racji tego, że jako dziecko miałem takiego psa, ale za chwilę kilka zdań o tym opowiem za chwileczkę. Ale wracając jeszcze do tego filmu, no fabuła jest prosta. No, rzecz dzieje się w Yorkshire, yy, biedna rodzina brytyjska. No wiadomo, no to, to nie były czasy, gdzie w Europie yy, się przelewało od dostatku. Mają psa, który, no, którego nawet nie mogą utrzymać. Tam tylko ten mąż pracował, nagle stał się bezrobotny, no i sytuacja się jakoś skomplikowała na tyle, że musieli podjąć tą decyzję taką, no, bardzo bolesną, szczególnie dla, dla ich syna Joe, który był zakochany wręcz w Lassie. No i Lassie została sprzedana do bogatemu człowiekowi, który tam miał, trzymał inne psy w takich tam klatkach. No dobrze się z nimi obchodził, tak? Nie wiem, jakie tam miał plany w związku z tym Lassie, że to będzie jakieś rozpłodowy jakiś pies, nie wiem. W każdym bądź razie ta Lassie uciekła. Tam <laughs> wróciła po prostu do tego chłopca, wróciła do tego domu swojego. Tam były różne perypetie. No i oddali tego psa, musieli z powrotem oddać, tak, bo już wzięli za niego pieniądze, no to nie wypadało, żeby, żeby go nie zwrócić temu właścicielowi kolejnemu. I później on wyjechał bardzo daleko, chyba do Szkocji, z tego co pamiętam. I ta Lassie przez pół Anglii w jakichś dramatycznych właśnie okolicznościach przedziera się, różne przygody ją spotykają. No, te, tego rodzaju filmy mają tą taką łatwość wzruszania, tak, budzenia takich pozytywnych emocji. No, na pewno w moim przypadku tak jest. I teraz moje osobiste wspomnienia. U mnie była bardzo podobna sytuacja. To znaczy w sekrecie moja mama tego pieska, który wabił się Diana i był to owczarek szkocki, Byłem zakochany w tym psie. Nie był u nas od szczeniaka, tylko też ktoś go nam podarował, czy, czy, czy kupiliśmy go. Ale w każdym bądź razie przez ten włos y, Diany, taki obfity, i przez te linienie, moja mama miała po prostu urwanie głowy tam z utrzymaniem czystości. A że była naprawdę bardzo zapracowaną kobietą i ciężko pracowała, no to nie wiem, jak ona tatę przekonała, czy tata o tym wiedział, ale w każdym bądź razie znalazł się jakiś dobry człowiek, mieszkający, później się po latach dowiedziałem, na, na, na osiedlu na Dąbrowie, który tego psa od nas zabrał. A że Diana nam systematycznie uciekała, to ja się nie zdziwiłem, bo za każdym razem jakby ktoś albo ją przyprowadził, albo ją gdzieś na osiedlu zobaczyliśmy, to tym razem myślałem, że to jest po prostu też kolejna jakaś taka ucieczka, która skończy się szczęśliwym powrotem, ale tak się nie stało. Także opłakałem moją Dianę i dopiero po latach, nie wiem, czy to brat się z tym wysypał, czy, czy mama się przyznała do tego. No, to było naprawdę bardzo dla mnie takie bolesne ukucie, no ale zrozumiałem, że w życiu no, są takie chwile, wyższa konieczność, tak, i rozumiem motywację mojej mamy. Chociaż do końca ją nie usprawiedliwiam, to też inna sprawa. Przejdźmy może do, do kolejnych filmów. Kreskówki. <laughs> Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, czy widzieliście kiedykolwiek taką serię z psem Huckleberrym. <laughs> Taki ten pies Huckleberry to po prostu pocieszna, naprawdę pocieszna postać. Pamiętam, że ten <clears throat> aktor, który dubbingował tutaj tę rolę, to miał taki nosowy głos i ten Huckleberry tam sobie tak podśpiewywał zawsze taką piosenkę: Oh my darling, oh my darling, oh my darling Clementine.
A niech mnie zając, kurze ślady. A może ten lew to jest kogut?
Strasznie śmieszny jest ten numer z tropami. <laughs>
<laughs> Takim nosowym, charakterystycznym, zbasowanym głosem. Pies Huckleberry oczywiście. No, no pies Pluto, pies Goofy, czyli te e, postaci e, z kreskówek Disneya. Okej, to tyle może o kreskówkach. Nasze polskie filmy, gdzie pieski się pojawiały, no to oczywiście Czterej Pancerni i pies, tak? <laughs> No to jest y, klasyk, <laughs> czyli Szarik. Szarik, ja tam w tej mojej serii, gdzie odwiedzam miejsca właśnie kręcenia tego serialu, kilka razy nawiązuję właśnie, czy wspominam, czy inni wspominają, inne osoby, tego pieska, raczej pieski, bo to dwa czy trzy psy brały w, tutaj udział w nagrywaniu scen do, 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 do serialu. No i taki bardzo popularny i często wznawiany w latach siedemdziesiątych serial Przygody psa cywila, gdzie Litwin gra rolę takiego sierżanta Walczaka, taki troszkę taki no Taki trochę niezgułowaty, taki by się wydawało, że no taka niezguła pechowiec, ale wychodziło na jego.
Nie zapomina. Dwa razy gdyby nie on.
W służbie nie ma sentymentów.
Nie chce się przyzwyczajać. Potem znowu albo zginie, albo do wybrakowania.
I tam jest właśnie ten cywil, który jako szczeniak przyszedł na świat jakby nadprogramowo i taki czarny charakter, którego tutaj gra Pokora, czyli jego jakiś zwierzchnik w tej milicji, decyduje się, żeby uśpić tego psa. No ale e, dzielny, dobry sierżant Walczak ratuje cywila i tak to właśnie wkracza do służby milicyjnej. To jest taki miniserial. No i tam oczywiście ściga jakichś bandytów, ratuje dzieci przed wybuchem niewypału. No różne, różne ciekawe tam historie się dzieją. Reżyserem tego jest Krzysztof Szmagier, którego znamy nam chociażby z serialu zero siedem Zgłoś się. Przejdźmy może teraz do współczesnych filmów o tej tematyce. Jest ich bardzo dużo. I tak nie w porządku chronologicznym. No, film oczywiście sto jeden Dalmatyńczyków z Glenn Close <laughs> w roli naprawdę takiej niesympatycznej pani, która tam tych psów nie kocha. Tak powiem oczywiście w uproszczeniu, znacie Państwo tutaj ten film, nie muszę opowiadać, co tam się dzieje. Następny film to jest film z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli sprzed czterech lat. I znowu mamy tutaj Jacka Londona jako autora powieści, na podstawie której został nakręcony ten film. Doskonała obsada. Główną rolę tam gra Harrison Ford, który się zestarzał jako aktor, coś tak jak Clint Eastwood. Daj panu, Panie Boże, mu jak najdłużej, żeby sobie w tych filmach jeszcze grał, żebyśmy go widzieli i cieszyli się jego grą aktorską. I tam rolą właśnie psią to jest pies, taki potężny pies. To jest mieszaniec Bernardyn z owczarkiem szkockim. Pies wabi się Buck. Ma takiego swojego dobrego pana, tym panem jest, żyje sobie w Kalifornii, panem jest sędzia. No, wiedzie mu się bardzo dobrze, aż do momentu, kiedy zostaje porwany. Zostaje porwany i przez to, że on jest takim dużym, silnym psem, no to ten, kto, kto go porwał, to sprzedaje go do, do zaprzęgu. On, ten pies ląduje gdzieś na dalekiej północy, no wiadomo, wtedy gorączka złota, czyli Alaska, psy zaprzęgowe były potrzebne, no i e, całe jego perypetie, tak? Nie będę Państwu spoilerował i opowiadał. W każdym bądź razie ten film też jest pełen tutaj zwrotów akcji. Ten pies doświadcza też ludzkiej brutalności, ale zarazem też i czułości, takiego, takiej opieki ze strony chociażby właśnie tego naszego Harrisona Forda.
Mamy, oglądamy piękne plenery w, w różnych takich odsłonach i letniej, i zimowej. Chociażby dlatego warto ten, ten film obejrzeć. Film jest, jest fajny, no wzruszający. No, jeżeli ktoś lubi oglądać psy, tak, przygody, pieskie życie <laughs> i yy, przygody psów, no to na pewno się nie zawiedzie, tak? Nie będzie zawiedziony po obejrzeniu te, tego filmu. I teraz film, który mnie bardzo wzruszył. I tutaj dla, moja taka rada dla panów, jeżeli nie oglądaliście tego filmu, to tak e, polecam, byście to zrobili sami, tak? Bo jeżeli będziecie e, ze swoją damą oglądali to i wtedy przyjdzie moment, kiedy w waszych oczach, wasze oczy się zaszklą i się wzruszycie, no to może to być z niekorzyścią dla was, tak? Bo jeżeli do tej pory zgrywaliście jakichś takich twardzieli, mężczyzn takich, którzy nie okazują emocji, a już na pewno nie przy jakichś filmach, no to uwaga, takie, taka moja przestroga i ostrzeżenie, bo różnie może być. A szczególnie to, tą e, uwagę kieruję do e, panów, którzy są wielbicielami psów. Ja się do takich zaliczam i powiem szczerze, że jak oglądałem, bo chodzi o film Marley i ja, to y, fakt, że mieliśmy Labradora, który dwa lata temu odszedł, trzynaście lat z nami był Brunner y, i przeszliśmy tak jak ta para, bo tam jest doskonała obsada w tym filmie. Film z dwa tysiące ósmego roku, przepraszam, że tak chaotycznie, ale tak jakoś bez, <clears throat> zupełnie beznamiętnie o tym filmie nie potrafię opowiadać, bo zaraz sobie przypominam tamtą całą historię. Jest Owen Wilson i Jennifer Aniston, no proszę bardzo, no. <laughs> Po prostu top, można powiedzieć. Wilsona kocham za rolę w, O północy w Paryżu, <laughs> w filmie Woody Allena. Oglądałem go kilkukrotnie i za każdym razem się cieszę. <laughs> Przysparza mi dużo radości ten film, ta romantyczna komedia. Ale wracając właśnie tutaj do filmu o tym Labradorze, to <clears throat> jest taka strona Labradormania i tam czasami ludzie zadają takie pytania, czy chcieli kupić Labradora, tak, szczeniaka i, i chcą wcześniej się upewnić, czy to jest dobra decyzja, jakie są te psy i ten. No to wielokrotnie ktoś po prostu jest od tego odwodzony w ten sposób, że jeżeli nie możesz temu psu poświęcić kawałek swojego życia i dużo czasu, to nie kupuj takiego psa. Albo nie przysposabiaj ta-, takiego psa, bo e, Ta rasa jest tak zżyta z człowiekiem, ale jest to totalny chaos. Przez pierwsze dwa lata albo nawet trzy to są niszczyciele, to są rozrabiaki, to są po prostu psy nieokiełznane, z nieprawdopodobną energią. I właśnie tam w tym filmie nie chcę w ogóle Wam nic mówić, co tam się dzieje, bo jeżeli ktoś nie obejrzał, no to teraz już biegiem szybko <laughs> proszę szukać na streamingu albo gdzieś, nie wiem, jakieś płyty i, i ten, ten film wrzucić, bo to jest po prostu, nie można tego, szczególnie ci, którzy mają psy, tak, nie mogą takiego filmu nie obejrzeć. Jest z nami Adelka, która jest już z nami półtora roku. Adelka jest tej samej maści co Brunner, ale tym razem no, suczka jest inna od, od samca, to, to, to niewątpliwie, ale <laughs> ten film miał być, ten mój materiał miał być o, o filmach o psach, a nie o samych pieskach, także przepraszam za moje tutaj takie osobiste dygresje i rozwodzenie się. No, psy są kochane, tak? No i na sam koniec zostawiłem film, który jest dla mnie tutaj, w tym zakresie, w tym podgatunku, no gatunku to chyba za mocno powiedziane, filmem najważniejszym i najmocniejszym i najbardziej wzruszającym. Ale o tym filmie opowiem Państwu w innym miejscu. No i miejsce, gdzie się przenosimy, to jest stolica Japonii, czyli Tokio. E, Shibuya Crossing, Scramble. No i tutaj przy wyjściu z dworca Shibuya znajduje się statuetka naszego bohatera. Na sam koniec zostawiłem ten film, bo ten film jest dla mnie z tego gatunku czy podgatunku najbardziej wartościowym. No to jest taki naprawdę typowy wyciskacz łez. E, ten piesek, bohater Hachiko, oj, nie chcę opowiadać, tak, bo nie chciałbym Państwu, nie wierzę, że ktoś nie, nie oglądał tego filmu, ale jeżeli ktoś taki się znajdzie, no to nie chciałbym po prostu zabierać przyjemności oglądania tego. Trzeba to obejrzeć, jest naprawdę wzruszający film. W tym miejscu chciałbym się z Państwem pożegnać, bo to jakaś fala ludzi zaraz mnie zgniecie, a nie jest naprawdę łatwo tu cokolwiek nagrać. Jak Państwo widzicie, są to dziesiątki tysięcy ludzi. Kiedyś tam obliczali, ile na tym skrzyżowaniu, najbardziej ruchliwym skrzyżowaniu świata ponoć, ludzi w jednym miejscu się, znaczy w, w ciągu dnia potrafi się przemieścić, ale są to setki tysięcy. Także żegnam się z Państwem i mam nadzieję, że ta seria tych filmów o pieskach się Państwu podobała.